Hej, to jest Hot16 Challenge 2 i jedziemy. Jeden nietoperz i jak domino, świat, który znałeś, po prostu zginął. Podróż kamperem to dziś wspomnienie. Kemping zamknięty, jak długo nie wiem. Siedzimy tutaj na kwarantannie, może nas dzisiaj oglądasz w wannie. Życie stanęło, świat żyje w strachu. Koronawirus śle nas do piachu. Toczymy wojnę z podstępnym wrogiem, ryzyko czyha za twoim progiem. Jedni wariują i łapią doła, inni działają, to życia szkoła. Dziś linia frontu biegnie w szpitalach, oni tam walczą w sterylnych salach. Znów Kolumbowie, znowu 2-0, chwała szpitalnym, dziś bohaterom. To jest nasz wkład w zbiórkę na Siepomaga, link znajdziecie w opisie tego filmu. A nasza nominacja płynie do Rodzina na Gigancie, Kapitan Przyczepa, Madzia Boho i Kiki Świat. Bądźcie bezpieczni i wesprzyjcie akcję na Siepomaga. Dzięki.